W dzisiejszym zabieganym świecie pełnym stresu, presji i ciągłego pędu trudno jest znaleźć chwilę, aby zatrzymać się i po prostu być. Czasami nasze dni wydają się przelatywać nam przez palce, a my czujemy się zagubieni i przytłoczeni. Właśnie dlatego mindfulness staje się coraz bardziej popularne. To narzędzie, które pomaga nam żyć bardziej świadomie, obecnie i z większą równowagą. Warto zrozumieć, że mindfulness to nie tylko technika medytacyjna, ale cały styl życia, który pozwala nam zbliżyć się do siebie i do otaczającego nas świata. Mindfulness, czyli uważność, to praktyka skupiania uwagi na chwili obecnej w sposób świadomy i bez oceniania. To oznacza, że uczymy się zauważać nasze myśli, emocje i doznania fizyczne bez próby ich zmieniania czy oceniania. W praktyce oznacza to, że przyjmujemy bardziej otwartą, życzliwą i akceptującą postawę wobec samych siebie oraz świata dookoła nas. Mindfulness nie jest nowym wynalazkiem. Jego korzenie sięgają starożytnych praktyk medytacyjnych, w szczególności buddyzmu, gdzie uważność stanowiła kluczowy element ścieżki do oświecenia. Jednak dzięki współczesnym badaniom naukowym i pracy takich ekspertów, mindfulness został zaadaptowany na potrzeby zachodniego stylu życia i stał się uniwersalnym narzędziem, które może praktykować każdy, niezależnie od swoich przekonań czy religii. Jakie korzyści może przynieść regularna praktyka mindfulness? W badaniach naukowych udowodniono, że regularne ćwiczenia uważności mogą znacząco redukować poziom stresu, poprawiać jakość snu, wspierać zdrowie psychiczne i pomagać w radzeniu sobie z emocjami. Co więcej, mindfulness wspiera koncentrację, zdolność podejmowania decyzji i kreatywność, co czyni go szczególnie przydatnym narzędziem w świecie pełnym wyzwań zawodowych i osobistych. Dzięki praktyce mindfulness możemy też bardziej docenić proste chwile codziennego życia, takie jak spacer w parku, rozmowa z bliską osobą czy posiłek. Rozpoczęcie praktyki mindfulness nie wymaga specjalnego sprzętu ani dużo czasu. Najważniejsze jest, abyś była to chwila, którą poświęcisz tylko sobie. Wystarczy znaleźć ciche miejsce, gdzie możesz usiąść lub położyć się wygodnie, a następnie skierować uwagę na swój oddech. Obserwacja oddechu to podstawowa technika mindfulness, która pozwala nam powrócić do chwili obecnej. Ważne jest, aby nie oceniać swoich myśli ani nie próbować ich kontrolować. Jeśli twoje myśli zaczynają błądzić, to w porządku. Po prostu delikatnie skieruj uwagę z powrotem na oddech. Zacznij od kilku minut dziennie i stopniowo wydłużaj czas, pozwalając sobie na coraz głębsze doświadczenie obecności.
Przygotuj kawałek czekolady. Możesz również użyć innego produktu spożywczego, np. rodzynki lub orzecha. Ważne, aby to było coś małego i smacznego. Zacznij od położenia czekolady na dłoni i przyjrzenia się jej dokładnie. Zwróć uwagę na jej kolor, kształt i teksturę. Jak się prezentuje? Następnie delikatnie powąchaj czekoladę i zwróć uwagę na zapach. Jakie nuty zapachowe wyczuwasz? Może słodkie, intensywne, a może przypominające coś z dzieciństwa. Powoli umieść czekoladę w ustach, ale jeszcze jej nie gryź. Pozwól jej spocząć na języku i poczuj, jak się rozpuszcza. Skup się na smaku i konsystencji. Na zakończenie zastanów się, jakie to było doświadczenie. Czy jedzenie w ten sposób było inne niż zwykle? To proste ćwiczenie pokazuje, jak dużo możemy zyskać, gdy skierujemy całą naszą uwagę na chwilę obecną. Skanowanie ciała to kolejne ćwiczenie, które pomaga nam zrelaksować się i skupić na tym, co dzieje się w naszym ciele. Połóż się wygodnie na plecach lub usiądź w komfortowej pozycji i zamknij oczy. Skieruj uwagę na swoje stopy. Jakie odczucia pojawiają się w tym miejscu? Czy odczuwasz ciepło, chłód, może dotyk podłogi lub materaca? Powoli przesuwaj uwagę wyżej, do łydek, kolan, ude, bioder. Każdą część ciała obserwuj bez oceniania. Na końcu skup się na swojej szyi, szczęce i głowie. Jeśli zauważysz napięcie w jakimś miejscu, postaraj się je delikatnie rozluźnić, ale bez wymuszania. Na zakończenie weź kilka głębokich wdechów i powoli otwórz oczy. To ćwiczenie jest doskonałe na początek lub koniec dnia i pozwala nam zbliżyć się do naszego ciała w sposób, który często pomijamy w codziennym życiu. Oddech to podstawowy element mindfulness. To nasze naturalne narzędzie do powrotu do chwili obecnej. Znajdź spokojne miejsce, gdzie możesz usiąść lub położyć się wygodnie. Zamknij oczy i zacznij obserwować swój oddech. Nie zmieniaj go, po prostu zauważ, jak powietrze wchodzi i wychodzi z twojego nosa lub ust. Jeśli zauważysz, że twoje myśli zaczynają błądzić, to w porządku. Z łagodnością skieruj uwagę z powrotem na oddech. Pozwól sobie na chwilę bycia tylko z oddechem. Wykonuj to ćwiczenie przez kilka minut dziennie, stopniowo wydłużając czas do 10 lub 15 minut. To proste, ale bardzo skuteczne narzędzie pozwala nam lepiej radzić sobie ze stresem i wracać do chwili obecnej, gdy tylko tego potrzebujemy. Mindfulness ma znaczący, potwierdzony naukowo wpływ na łagodzenie objawów depresji i wspieranie osób w radzeniu sobie z tym zaburzeniem. Jest szczególnie skuteczny jako metoda wspierająca terapię i zapobieganie nawrotom depresji. Oto kilka kluczowych aspektów wpływu mindfulness na depresję.
Regulacja emocji. Mindfulness pomaga zwiększyć świadomość emocji i myśli, co pozwala na ich lepsze zrozumienie i akceptację. Dzięki praktyce uważności osoby cierpiące na depresję uczą się rozpoznawać negatywne wzorce myślowe, takie jak samokrytyka czy pesymistyczne przekonania, i reagować na nie w sposób bardziej neutralny i życzliwy wobec siebie. Redukcja ruminacji. Jednym z głównych czynników utrzymujących depresję jest tendencja do ruminacji, czyli uporczywego roztrząsania negatywnych myśli i zdarzeń z przeszłości. Mindfulness uczy skupiania uwagi na chwili obecnej, co pomaga przerwać ten cykl ruminacji. Zamiast utknąć w negatywnych myślach, osoba praktykująca uważność potrafi zauważyć te myśli i pozwolić im odejść. Zmniejszenie stresu. Depresja często wiąże się z przewlekłym stresem, który dodatkowo pogarsza samopoczucie psychiczne. Regularna praktyka mindfulness redukuje poziom kortyzolu, hormonu stresu i pomaga organizmowi wejść w stan relaksu. To z kolei zmniejsza napięcie psychiczne i poprawia ogólną równowagę emocjonalną. Poprawa funkcjonowania mózgu. Badania pokazują, że mindfulness wpływa na strukturę i funkcjonowanie mózgu, szczególnie w obszarach odpowiedzialnych za regulację emocji, takie jak kora przedczołowa i ciało migdałowate. Praktyka uważności wzmacnia te obszary, co zwiększa zdolność do radzenia sobie z trudnymi emocjami i zmniejsza intensywność negatywnych reakcji. Mindfulness uczy akceptowania siebie i swoich doświadczeń, bez oceniania ich jako dobrych lub złych. Osoby z depresją często walczą z uczuciem winy, wstydu czy złości wobec siebie. Uważność pozwala im spojrzeć na siebie z większą łagodnością i zrozumieniem, co wspiera proces zdrowienia. Zapobieganie nawrotom depresji. Programy mindfulness, takie jak terapia poznawcza oparta na uważności, MBCT, Mindfulness Based Cognitive Therapy, są szczególnie skuteczne w zapobieganiu nawrotom depresji. MBCT łączy elementy uważności i terapii poznawczo-behawioralnej, ucząc osoby po epizodzie depresji, jak radzić sobie z trudnymi myślami i emocjami, zanim przerodzą się w kolejny nawrót. Zwiększenie świadomości ciała i oddechu. Depresja często powoduje, że osoby tracą kontakt ze swoim ciałem, odczuwają chroniczne zmęczenie lub brak energii. Praktyki takie jak skanowanie ciała czy medytacja oddechu pomagają przywrócić tę świadomość i wzmocnić poczucie obecności w chwili, tu i teraz. Poprawa jakości życia. Regularne praktykowanie mindfulness prowadzi do większej uważności na pozytywne doświadczenia dnia codziennego, takie jak smaki, zapachy, widoki czy relacje z bliskimi. Dzięki temu osoby z depresją mogą częściej doświadczać chwil radości, które wcześniej mogły być dla nich niedostrzegalne.
Podsumowując, mindfulness nie zastępuje terapii farmakologicznej ani psychoterapii, ale jest potężnym narzędziem wspierającym proces zdrowienia z depresji. Warto włączyć go do codziennego życia jako uzupełnienie leczenia, pomagając budować większą równowagę emocjonalną, odporność psychiczną i zdolność radzenia sobie z wyzwaniami. Mindfulness to nie tylko zestaw ćwiczeń, to styl życia, który pozwala nam lepiej rozumieć siebie i otaczający nas świat. Regularna praktyka może przynieść ogromne korzyści, ale najważniejsze jest, abyś podchodził do niej z cierpliwością i wyrozumiałością wobec siebie. Pamiętaj, że każda chwila jest okazją, aby ćwiczyć uważność, czy to podczas jedzenia, spaceru, czy rozmowy z bliskimi. Dziękuję za wspólny czas i życzę Ci, abyś odnalazł w mindfulness spokój, równowagę i głębsze połączenie z samym sobą. Do zobaczenia.